Słuchajcie, właśnie wróciłem ze złomu. Zamieniłem dwadzieścia osiem kilo złomu po dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dopłaciłem do tego równe dwadzieścia złotych i wywiozłem, zobaczcie co. Tu mam Tutti Frutti, tu jest nazwa, sokowirówka z dawnych lat. Do wyczyszczenia, może do jakiegoś skansenu się sprzeda, bo ja taką mam, ale w stanie igła. Wiecie, o co chodzi, winogron tym przecieram. O, tak to wygląda. Kompletna, elegancko. Zobaczcie. I madło. Kompletne, ruchawe, że tak powiem, z tabliczką Zakłady Przemysłu.
Tata nie działa. Tata nie działa.
Co tam, Janku, nie działa? Przepraszam was na chwilkę.
Nie działa.
No i tak się stało, że baterie nowe w aucie, a auto nie działa. No i trzeba rozkręcać. Wracając tutaj, yy, imadło, Zakłady Przemysłu Maszyn Leśnych Zawichost. Coś takiego. Polska norma siedem cztery, słuchajcie. Kompletne, ze szczękami. Tak to wygląda, yy, w pełni sprawne. Tu, o, w mordę, zobaczcie. Kolos do zgrzewania dentek. Chociaż Marcin, pozdro Marcin, oczywiście mówi, że tym się też drewno można yy, sklejać. Tu jest na prąd. Tu są mosiężne piny. Kompletne, działające z tabliczką znamionową. Tu jest wulkanizator elektryczny. Yy, siedemdziesiąty drugi rok. No, tak to wygląda. Zobaczcie. Normalnie jaki zabytek. Piękna sprawa, kompletny. Grabki sobie odkupiłem, to dla mnie. Tu mi powiedzcie, co to jest, bo Marcin mówi, że to jest jakaś blokada od niewiadówki? Coś takiego? Tylko mówi, że te piny mu nie pasują tutaj. Ja mówię, że wziąłem, bo raz, że aluminium, a dwa, że tutaj są jakby F S owskie kluczyki takie stare. Także nie wiem, co to jest. No gdzieś to jest tutaj zakładane na jakiś dyszel. Ja myślałem w ogóle, że to jest stacyjka od, od odpalania samochodu, wiecie? No ale Marcin wyprowadził mnie z błędu. Zobaczcie. Młotek y, murarski. Piękny, idealny. U mnie będzie służył do innych celów. Jakie nożyce, zobaczcie. Pozdro dla Jacka Recyklera. Przypuszczam, że jakieś gerlachy, ale są potężne. No muszą w nafcie poleżeć, bo są yy, no nie do ruszenia. No, nie da rady. Tutaj zobaczcie. Żarna. I też wszystko działa. Żarna do mielenia mąki, do mielenia maku, do mielenia przypraw. Normalnie wszystko jest, zobaczcie. Coś pięknego.
A ile to waży? No i tutaj to kupiłem w celach pokazowych. O Jezus Maria. To jest dziesięć kilo jak nic. Takie żelazko elektryczne. Dzieciom będę pokazywał, bo ja mam takie, ale takie o, takie trzy czwarte tego. A to to jest, o. Pokazuję dzieciom przy okazji, jak wyciąg-, przy okazji żelazek wyciągniętych z wody i dzieci mogą sobie, nawet im koszulkę założę, wiecie, do szkoły. Dzieci mogą sobie zobaczyć, jakiego powera miały ich prababki, tudzież babki, żeby wykosz-, wyprasować koszulę dziadkowi, pradziadkowi. No bo to jest naprawdę, Jezus Maria. Także takie zakupy widzicie. Myślę, że się opłacało. Samo to imadło zwróci te pięćdziesiąt złotych, które w to zainwestowałem. I myślę, że jeszcze z nawiązką. Także najważniejsze, że uratowane. O, i tu jest jeszcze chrom, wanadium, przedłużany klucz osiemnaście na coś tam. Ja wam powiem, i tak nigdy nie patrzę na to, co tu jest napisane. Ja po prostu, tu jest szesnaście. Wkładam i przekręcam. <laughs> Taki bajer. Także od sokowirówki pożarna przez elektryczny wulkanizator ze średniowiecza po żelazko ze starożytności. Takie coś. Trzymajcie się, papaty. Dzisiaj taki naprawdę króciutki odcineczek. Perełka pękła, <laughs> oczywiście bezalkoholowa. Dogrywka, moi kochani. Dostałem takie dwa radia. Akropol Unitra Diora. Tu jest samo radio, bez magnetofonu. Stan taki. O, klejona jakąś taśmą. I drugie radio Panatone się nazywa. Tu jest kaseciok. Widać, że używany dosyć intensywnie. Tutaj wytarte. Pytanie do znawców motoryzacji. Do jakich aut to pasowało? Do jakich aut to było montowane? No to brzmi jak włoskie. Czy to były jakieś duże Fiaty, czy coś takiego? No to na pewno jest polskie, więc pytanie, czy to były jakieś Żuki, Nysy, czy Koguty Japedre. Dajcie mi znać, dobra? I jeżeli wiecie, to jeszcze dajcie znać, ile to może być yy, warte. Bo o ile to znalazłem, ale nie przyglądałem się na jakie tam stany, to tego Panatone nie znalazłem zupełnie. Zobaczcie, jak tu jest na, na tego <laughs> nagrzmocone. No, Fabian by się za głowę złapał. <laughs> Pozdro, Fabi. No, tak to wygląda. I już nie przedłużam. O, trzymajcie się, papaty.